Dzień dobry Państwu, jeszcze chwileczkę czekamy, bo jak widzę, Państwo się rozstawiają. Lepiej ciepło. Proszę Państwa, jak Państwo świetnie wiecie, w dniu dzisiejszym pan minister Jerzy Miller, przewodniczący komisji badającej tragedię smoleńską ze strony polskiej, wydał oświadczenie, zgodnie z którym został przełożony termin opublikowania tego, co jest w ciągu ostatniego miesiąca nazywane polskim raportem. Jak Państwo pamiętacie, wielokrotnie w ostatnich tygodniach wskazywałem na to, że to jest pewnego rodzaju fikcja. Dlatego, że polskie ustalenia mające charakter oficjalnego stanowiska Rzeczpospolitej Polskiej zostały przekazane stronie rosyjskiej i opublikowane w oficjalnych dokumentach w dniu 19 grudnia i zawierają one stanowisko Polskiej Komisji kierowanej przez pana pułkownika Mirosława Grochowskiego, oczywiście politycznie nadzorowanej przez pana ministra Jerzego Millera, co do tego nie ma wątpliwości. I te ustalenia kwestionujące stanowisko maku we wszystkich podstawowych sprawach mają charakter obiektywny, niepolityczny, nie są wynikiem jakichś pertraktacji, negocjacji, przetargów. Stwierdzają jednoznacznie, że mieliśmy do czynienia, że to był lot wojskowy, a nie cywilny. Stwierdzają, że nie było żadnych nacisków ze strony ani pana prezydenta, ani generała Błasika, a nie ma żadnych dowodów na to, że pan generał Błasik był pod wpływem alkoholu, nie ma też żadnych dowodów na to, że naciskał. Stwierdzają także, że piloci nie podchodzili do lądowania. Ta teza maku jest w żaden sposób nieuprawniona, przeciwnie, odchodzili, oraz że były naciski na kontrolerów lotu, które skutkowały wprowadzaniem w błąd polskich pilotów systematycznie przez powtarzanie od 10 kilometra przed pasem lotniska jesteś na kursie i na ścieżce. To tylko niektóre sformułowania, niektóre ustalenia. Szerszy katalog jest w stanowisku zespołu, który Państwu dzisiaj udostępniam. Otrzymaliście to Państwo do wglądu. To są podstawowe ustalenia, które zostały Zrobione. Ja chcę je tutaj krótko, krótko przypomnieć, bo one są ważne, a siłą rzeczy nie wszyscy mają możliwość i czas zapoznać się z nimi. Jedno z zasadniczych, które jest przedmiotem sporu wielokrotnie przywoływanego. Otóż stwierdza Polska Komisja pana pułkownika Mirosława Grochowskiego. Polsko-rosyjskie porozumienie z 1993 roku 10 kwietnia 2010 roku było obowiązujące. Strona 96-97. Ta sprawa, jak Państwo wiecie, jest powodem wielokrotnych sporów. Na pewno słyszeliście Państwo i pana premiera Tuska, i pana prokuratora Seremeta, i pana ministra Millera, gdy kwestionowali to stwierdzenie. Ale polscy eksperci nie mają co do tego wątpliwości. Ci, którzy pracują pod kierownictwem pana pułkownika Grochowskiego. Ono było obowiązujące. I zwracają uwagę na to, że to ma swoje konsekwencje w błędach, które realizowała w błędach strony rosyjskiej. Następnie lot Tu-154M był lotem wojskowym. Następnie nie ma danych pozwalających postawić zarzut o naciskach osób trzecich na załogę. Następnie rosyjscy kontrolerzy lotu nie stosowali odpowiednich procedur. Rosyjscy kontrolerzy lotu błędnie naprowadzali Tu-154. Rosyjscy kontrolerzy lotu nie zakazali lądowania, do czego byli zobowiązani. I nie nakazali odejścia na zapasowe lotnisko. Lotnisko w Smoleńsku było nieprzygotowane. Lotnisko w Smoleńsku było lotniskiem wojskowym. Piloci mieli błędne informacje o pogodzie. Pilotom przekazano błędne pomocy nawigacyjne. Dowódca samolotu i polscy piloci nie lądowali, lecz podjęli decyzję o odejściu. I wreszcie istnieje różnica w zakończeniu zapisów rejestratorów tzw. czarnych skrzynek i polskiego rejestratora firmy ATM. Ta różnica wynosi 2,5 sekundy. W przeliczeniu to może się wydawać nam, laikom, bardzo mało, ale jak Państwo pamiętacie, Tu-154M w tym ostatnim fragmencie swojego lotu w sekundę pokonywał 85 metrów. W związku z tym 2,5 sekundy to jest ponad 200 metrów. To blisko tyle, ile zabrakło mu do pasa, do progu pasa lądowania, więc nie jest to różnica banalna. Przywołałem te wszystkie ustalenia, dlatego że przypominam, iż pan premier Tusk 13 stycznia w rozmowie z jednej stacji, której nie mogę niestety wymienić, żeby nie było kryptoreklamy, a moja sympatia do tej stacji jest szeroko znana, powiedział, że bierze pełną odpowiedzialność, że on wprawdzie nie pamięta, kto podpisywał ten dokument, ale bierze pełną odpowiedzialność i w pełni potwierdza państwowy walor tego dokumentu. A więc stanowisko tego, co nazywamy Polską Komisją, jest znane. Odłożenie w tej sytuacji publikacji, jak rozumiem, politycznego komentarza jest ze wszech miar, moim zdaniem, uzasadnione.